Dziękuję Warszawie za przyjęcie Legionów. Dziś wielki dzień dla was. Wojsko Polskie przychodzi do Warszawy, do serca matki. Wiem, że na odgłos marszu piechoty i kawalerii zadrżą serca polskie. Szlachetni synowie Polski zerwą się do czynu, który da nam faktyczne zwycięstwo i wyzwolenie ojczyzny.
Wita was dziś stolica. Pierwszy raz od roku tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego. Szeregi Wojska Polskiego oglądające. Wita was stolica z rozrzewnieniem i dumą, bo zna was już z chwały, jaką na polu walki zdobyliście. Witamy was, bohaterskie kadry, które na wezwanie polskiego rządu Wojsko Polskie wkrótce utworzą. Witamy was wcielenie naszych tradycyjnych bojów o wolność i niepodległość naszej ojczyzny. Cześć oddajemy wszystkim waszym poległym towarzyszom. Hołd należny składamy Józefowi Piłsudskiemu. Cześć i chwała wam, zasłużeni wodzowie i żołnierze.